Nazywam się Jerzy Mika, jestem tutaj w teatrze, pracuję jako plastyk dekorator i oczywiście zajmuję się dekoracjami, wykonywaniem różnych napraw, względnie nowymi spektaklami od strony plastycznej. Dzisiaj buduję fotoplastikon na dni teatru, na obchody teatru. Takie drugie wyzwanie po miniaturach teatralnych z tamtego roku, gdzie wykonywałem miniatury spektakli teatralnych w makietach. Na dzisiaj podjąłem drugie wyzwanie i, i, i po prostu kończę w tej chwili fotoplastikon teatralny. Inspiracja, temat jest odległy, bo chodził za mną bardzo wiele lat do zrealizowania czegoś takiego. Natomiast inspiracją był fotoplastikon duży w, w tym, w Muzeum Kinematografii ze starych lat, tylko w dużym wymiarze, nie takim jak ten, ale ten jest i tak wymiarem takim, który wydaje mi się, że nikt nie podjął wyzwania, żeby w takim wymiarze robić.